Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś nie na W S C i nie przez świat. Jedziemy czerwoną strzałą do Kartuz. W zasadzie są to Łapalice, niedokończona budowla tak zwanego zamku. I stamtąd wam pokażemy ujęcia, relacje, jak to wszystko wygląda. <clears throat> Bardzo fajny, ciekawy obiekt. Mam nadzieję, że tam wejdziemy. Jesteśmy w Elblągu, właśnie przyjechaliśmy do kolegi. Jadą razem z nami w sumie kolega Piotr z Moniką. Tutaj mamy Poloneza. Trochę zgnity. Nie ma już progów. Słuchajcie, my już jesteśmy prawie na miejscu. Pierwszym zaskoczeniem, jakim jest, to opłata za parking dziesięć złotych. Mamy prawie kilometr, trzeba tutaj się przejść. Zobaczymy, czy tam wejdziemy w ogóle. Zio- Ziomek za parking wziął, a tam teren prywatny, nie?
Okaże się, że nie można.
Tutaj widzimy jezioro Rekowo. Nie wiem, czy dobrze mówię. Widzowie idą.
Było, że nie ma tego zaopatrzenia. Trzeba było oszukać.
Teraz, teraz mamy, teraz mamy taką rozkminę.
Ej, patrz, co to jest.
Czyli ktoś nas oszukał, że tu nie można wjeżdżać, bo tu jest asfalt. Prawdopodobnie straciliśmy dziesięć złotych i trochę, i, tro, i trochę cennego czasu. Tutaj podchodzimy pod taką stromą górę. Już mam zadyszkę. A którędy tu się wchodzi? Kurde. Takie nietypowe wejście troszkę. Kurde. O. To było główne wejście. Wchodząc tutaj mamy oto taki sztosik. Ponad pięć tysięcy metrów kwadratowych.
No to musimy to podpisać z wędami.
No. Ale bardzo ładnie. Już nawet zaczęli trochę ocieplać, kurde.
No patrzcie, to jest parking. Parking.
No właśnie.
Ciekawe tak docelowo, nie? Co to miało być, tak?
Tutaj był nawet parking.
Yy.
Jak już poszedł po tej wizji, jak to zaczął rozbudowywać, nie?
No, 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 no. Tam różne są plotki na temat, że to jakiś pensjonat, nie?
No. Znaczy on też był jakimś takim rzemieślnikiem, co tam w drewno coś robił. I to miał być chyba też jakiś taki warsztat.
No tak. A, miał sobie zrobić dom z warsztatem, nie?
O kurwa, to zajebisty warsztat ogólnie.
A bo on, on też stolarnię miał jakąś tam, ten pan. Od razu na wejściu. Widoczek na las. Park. Idziemy dalej. Tam są jakieś balkoniki. O, a tutaj
Oho, ho, zobacz tam dziurkę.
królik Bugs.
Nie mogę się.
Co się stało?
Czy może...
No i tutaj już jest...
A jak ja nie wejdę później?
Ty bez kitu
To masz,
Tu, tu, tu jest taki trochę lekki.
jakieś bagienko jest.
Mamy cykora. Monika się już boi. Dobra, ja wchodzę.
Dawaj.
Nie, idź, idź, ja, ja to sobie poobserwuję.
No chodź co?
Przy ścianie możesz śmiało, wiesz.
Której tu przy oknach pewnie.
Dawaj, Monia.
Dasz radę.
No idźcie, idźcie. Just do it.
Kurde, co, idziemy na samą górę?
No to.
Monia.
Ty, ja, ja się trochę cykam.
Co? No chodź tu z nami.
Uuu. Ktoś tutaj schody liczył. Bardzo się nudził chyba. siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem.
O Jezu. Się nie opłacało wchodzić.
Tam nic nie ma, nie?
No tu nic nie ma.
O kurwa.
<laughs> Ale cyk.
Monika miała rację.
Dobra, tu nie ma nic. Wracamy.
Monika, to dziura.
Jedna z wieży.
Idę tu zobaczyć, co tu się dzieje.
Kurde. Chodź tu. Sabina. Sabina się podpisała. Tam już jest trochę ruina. Gdzie ty poszłaś? Chodź, bo się zgubimy.
Ja tu zobaczyć, co jest.
No to są jakieś pomieszczenia.
To takie malutkie pomieszczenie.
Tu musiały być w planach jakieś pokoje i łazienki, nie?
O, tu ładnie.
Bo jest pomieszczenie w pomieszczeniu. Takie dwa w jednym. Co tam masz ładnego? Balkon?
No, to wszystko jest takie do siebie podobne.
Słuchajcie, Monika zastanawia się, gdzie chce zlew. Czy tu, czy tu?
Tak, tak, sufit sama układałam. Ciężko było, powiem szczerze, ale dałam radę.
No suf sufit robi wrażenie.
Trochę wapniaków użyłam.
Ale tutaj co się dzieje, nie? Co tam?
Tam będzie fontanna z czekolady.
Ale ładnie. Słuchajcie, jesteśmy w miejscu, w którym prawdopodobnie miała być kapliczka. Tak nam się wydaje, ale może miał być tu basen. I tutaj miał ten... Mieli skakać do kulek. <laughs> Ale nie wyszło.
Co, idziemy tu piętro wyżej?
Znajdujemy się w jednej z dwunastu wież. Taki widok nas tutaj otacza. Otacza. Droga do szczęścia. Ktoś ma dobry żart. Zobaczcie. Tu miała być winda. I tutaj właśnie pewien chłopak spadł i się połamał. Zdarza się. Tutaj właśnie znajduje się te wejście do tego zamku z drugiej strony. Spoko.
Janusz, co robisz?
Zaraz stracę drona.
Pójdziesz za pięć złotych tam na kraniec?
Nie, nie pójdę.
No weź.
Nie, bo ja się trochę cykam.
Lama z ciebie.
No.
Ja pójdę.
No nie idź tam. Mokro jest.
Już za późno.
Mówiłam, że na samym końcu włączę.
Jest dobrze? O, czekaj.
O, tu coś jest. A co to takiego?
A tu tędy, to nie, nie tędy gdzie byliśmy.
A to byliśmy, nie?
Tak.
No, tam jeszcze są schody w dół.
Tu. Monika mówiła, że będzie ten, płynąca czekolada.
Fontanna z czekoladą.
Tam jest ta kapliczka, tak?
Jezu, jakie te schody są głupie.
No. To też ciekawe, nie? Takie coś zrobili, ty.
Tam jest ta piwnica, ten basen.
Tak?
No.
Mi się wydaje, że to chyba jakaś fontanna miała być. Nie pozdrawiam tych wszystkich ludzi, którzy zostawiają tu śmieci.
Kamila, pokaż naszym widzom basen.
No ze trzy metry są.
Głęboko, głęboko.
Skacz na główkę.
A tam pewnie sauna.
Po czasie stwierdzamy, że warto było zapłacić za ten parking, bo w gratisie mamy mini zoo. Idziemy.
Tylko mnie nie
Niestety bateria w GoPro padła. Muszę ponagrywać troszkę telefonem. Jeszcze jesteśmy w mini zoo. Dlatego są mini kozy.
I mają mini rogi.
O.
A tamten, no tamten jak ma, tylko przekrzywiony jest.
Możemy go do domu?
Możemy. Za dziesięć złotych. To już się dać.
Teraz wszystko będzie za darmo, nie? Zobaczcie, tu mamy osioły ze Shreka.
Konik, ale ci grzywa zawiewa.
Masz lepszą grzywę niż Arek.
Mhm. Ko- koń domaga się atencji.
<laughs> Daj włosa.
Zagódź moje włosy.
No ty jego dotykasz, to twoich nie ma? Ej!
Zobaczcie, jaką ma grzywę koń. Kuń. Ale masz fajną grzywę.
Tylko nie pluj.
Pozdrów moich fanów.
Pluję i faktycznie.
Alpaga zaraz opluje Kamilę. Znajdujemy się nad jeziorem Otomińskim. Mówiłem, nie palcie, bo to szkodzi zdrowiu.
Idę tam.
Kurczę, szkoda, że pada, bo
Tak naprawdę to ten.
byśmy polatali dronem.
Tak naprawdę to rower kurwa można by było, wiesz, przywieźć sobie i przelecieć.
No.
Zobacz, jaka tam droga w ogóle jest.
Woda cieplutka.
Myję buty.
O kurde, kiedy ona się nagrzeje. Ta...
No ale w ogóle czysta jest, nie?
No, a tam kaczuszka sobie pływa. Tak, tak.
Tym wszystkim.
Tak naprawdę największą atrakcją dziś było co, Kamila?
McDonald's.
Nie no, wcześniej.
Action.
<laughs> Zakupy w Actionie. Dziewczyny są bardzo zadowolone. Tylko to mi się podobało. A teraz jesteśmy pod najsłynniejszą restauracją na świecie.
No ale dawaj to tam.
No zaraz, zaraz, zaraz.
Słuchajcie, standardowo nie pożegnaliśmy się, ale to też taki moment, żeby powiedzieć wam, że ten film jakościowo wyszedł no kiepsko, bo bardzo duże szumy zauważyliśmy tutaj, jak oglądamy. Pogoda była straszna. No to się wytnie. Wiał bardzo silny wiatr i padał deszcz. Ale już mamy na to pewne rozwiązanie. Kupiliśmy do GoPro specjalny taki pokrowiec, który ma tłumić te wszystkie szumy. I mam nadzieję, że to był ostatni film z takimi irytującymi szumami w tle. No, także do następnego.